Czytania wyników.
I właśnie te dni sprzedaję, sprzedaję firmie po prostu
Protokół z ustalenia wyników głosowania w wyborach ławników do Sądu Rejonowego w Gorzowie Wielkopolskim na kadencję od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sporządzony na sesji w dniu dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Komisja skrutacyjna w składzie: przewodniczący komisji Kobylański Marek, członkowie komisji Stańczak Marta i Pałczyńska Małgorzata. Po wyjęciu kart z urny i ich przeliczeniu stwierdza, co następuje. Liczba radnych Rady Miejskiej w Witnicy obecnych na sesji uprawnionych do głosowania piętnastu. Na ławników do Sądu Rejonowego w Gorzowie Wielkopolskim zgłoszono kandydaturę yy, Agnieszka Teresa Szuciak. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania piętnastu. Liczba kart wyjętych z urny piętnaście. Ilość kart wyjętych z urny różni się, nie różniła się od liczby osób, którym wydano karty do głosowania. E, liczba kart nieważnych zero. Liczba głosów nieważnych zero. Liczba głosów ważnych oddanych na kandydata. Za wyborem kandydata na ławnika głosowało czternastu. Przeciw wyborowi na ławnika jeden głos. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że kandydatka Agnieszka Teresa Szuciak uzyskała więcej głosów za wyborem niż przeciw wyborowi i została wybrana na ławnika do Sądu Rejonowego w Gorzowie Wielkopolskim. Ponadto komisja nie stwierdza okoliczności, które miałyby wpływ na nieważność głosowania. Protokół zakończono i podpisano.
Dziękujemy. Teraz proszę komisję o przygotowanie się do następnego głosowania. To tutaj ogłaszam pięć minut przerwy na czas, żeby komisja przygotowała.